Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu będziemy rozbudowywać naszą działkę, bo jakby ktoś nie wiedział, to w poprzednim odcinku mówiłem, że mamy nową, bo tamta została zgrifowana. I przypominam o konkursie, który nadal trwa. Wystarczy napisać komentarz pod nickiem z filmu poprzedniego, gdzie pod tytułem założyłem nową działkę. Takie oto itemki. Może coś jeszcze od ciebie dołożę. No w sensie to jest wszystko ode mnie. Więc może jakieś itemki jeszcze dołożę. Nie wiem. I też serdecznie Was zapraszam do mojego klubu w Brawl Starsie. Wystarczy dołączyć do BS Podłoga Game, gdzie jest Patty spacja ety, albo Greg to ja, albo Creeper ety, czyli ja. Bo Greg to ja to jest nick, a Creeper ety to jest po prostu mój nick. Więc wiecie, co robić. I sorry widzowie, jak będę trochę przymulał na tym odcinku, w sensie będę mówił trochę ciszej, bo nagrywam to trochę późno, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ja to nagrywam na zapas. Bo w poniedziałek jadę w góry i przekładam wyniki konkursu na 14, bo dowiedziałem się, że tego tak. Co miałem teraz powiedzieć? Nie pamiętam. Bo wracam w wieczór. Chyba. Jeszcze zobaczymy. Albo 13, albo 14. Czyli 13 albo 14. O, to jest tutaj w te dni się odbędą wyniki konkursów. W sensie w jeden, ale jeszcze nie wiem który, więc wolę dać tak dla pewności. Więc macie czas, żeby tam napisać. Przypominam, jak wygrać, trzeba napisać swój nick i najlepiej podać Discord, żebym mógł się z wami skontaktować. Ja wylosuję jeden z waszych nicków i jakoś wam wręczę ten prezent. Oczywiście to wszystko się dzieje na wmc.pl. Polecam serdecznie tutaj wbijać. Miesiąc temu, ponad miesiąc temu wystartowała nowa edycja, więc macie czas, bo tutaj edycje trochę długo trwają. A tymczasem przejdźmy już do robienia działki. Dzisiaj chciałbym wyciąć trochę lasu, bo A ja wiem, co to było. Ja wiem, co to było. Ja to ukrywam przed pewnym graczem, który też jest na działce, jakim jest Profoxu. Jeśli to oglądasz, Profoxu, to weź tego nie kradnij. A nawet jeśli to oglądasz, to i tak pewnie już przełożyłem miejsce tego, więc nie masz nawet po co tam zaglądać. No. Możecie wbijać, polubić działki. Działka o nazwie Bulldog. I pewnie się zapytacie, Koperek, czemu ona ma 0 lajków? Przecież w poprzednim odcinku, w sensie tam jak był live 5-godzinny, to przecież mieliście 7 lajków. No. Ale teraz nie mamy, bo założyliśmy nową, bo tamta została zgrifowana. I po prostu wyszło, że trzeba nową założyć. Podzieliliśmy się, tak jak mówiłem też w poprzednim odcinku, z chłopakami, że pan Dyry Jerzy, pan Konrad i pan Ciastko pójdą na swoją działkę, założyli swoją, a ja z Profoxy swoją. I jest też nowy członek naszej działki, jakim jest Tygrysoro. Sam teraz w sumie myślałem, że będzie tutaj jakieś takie, że się przywita, a to nie. Przecież przypomniało mi się, że ja to nagrywam bardzo późno. No może nie jakoś bardzo późno, ale późno to nagrywam. To jeszcze jakieś drewno zostało. Ile już odcinek w sumie trwa? Coś, jeszcze jakieś 5 minut i możemy zakończyć chyba odcinek. Żeby tutaj było więcej miejsca, chciałem powiedzieć. Miejsca. Dobra. Ej. Tutaj jeszcze by się przydało to wyciąć. I to, ale nie wiem, czy to wszystko zdążymy, więc na razie to. A, dobra, tutaj same liście zostały, no to liście się same chyba zniszczą. No nie same, no ale trochę zostało dębowych pni w ogóle. Tyle będziemy mieć drewna po tym odcinku, że normalnie masakra.
Dobra. Tutaj jeszcze. W ogóle jaką mam niezniszczalność? A, 3! Mam niezniszczalność 3, to na spokojnie nam to starczy na kilka odcinków. Chyba. Zobaczę. Dobra. Gdzie to jest? Bo na ten moment, widzowie, gdy to nagrywam, mam już 18 subskrybentów. Z czego bardzo serdecznie wam dziękuję, bo kanał mam od niecałych 3 tygodni. I chciałbym wam serdecznie podziękować, bo pamiętajcie, na 100 subskrypcji otwieram własny serwer Minecraft. Może jeszcze jakiś specjal będzie na 50? Nie wiem, jak coś wymyślę, możecie podawać w komentarzach. O, ziewnąłem. Co chciałem powiedzieć? A, możecie podawać w komentarzach wasze propozycje, co może się stać na 50 subskrypcji. I jak to będzie jakieś sensowne, to może to zrobię. Oczywiście to nie może być nic w realu, bo na razie nie pokazuję twarzy, ani ten nic. Tylko coś w jakiejś grze, nie wiem, na przykład, że będę miał... Nie wiem, sam nie wiem. Bo chciałbym wbić teraz 20 subskrypcji do końca wakacji. Chociaż nie wiem, czy to się uda, bo już 10 subskrypcji wbiliśmy, bo to był mój cel. Taki mały, żeby wbić. A teraz takie 20. Wiecie, trzeba mieć takie swoje cele i po tych 20 myślę, że już na spokojnie będziemy szli do 50. Powoli, ale będziemy szli. Dobra, tutaj zbieramy sobie. Dobra. O, trzeba jakiś licznik tutaj zainstalować, żeby nam mówił dobra. Oj. Liczył, ile już powiedziałem dobra w jakimś odcinku. Razem z tym dobra. I razem z tym dobra. No i razem z tym dobra. I razem z tym dobra. A wiecie, o co chodzi. Dobra. I znowu to powiedziałem. Ej, szczerze teraz nie chciałem tego powiedzieć. Chciałem coś kompletnie innego. Ale teraz mi to samo przyszło. Tak, ja to po prostu mówię na poczekaniu. Ja nigdzie nie mam tego zapisane. Go.
Tak z głowy wymyślam te słowa, więc czasami palnę jakieś głupoty. Warp Miotkowice. Ale nie, tylko warp Buldak. Możecie sobie już tutaj farmić tam. Już wam mówię, co wy możecie sobie farmić. Otóż tak. Czemu to się nigdzie nie respi? Dobra. Nie wiem. Wojanowice o... Chciałem powiedzieć, że Wojanowice o takiej godzinie są dziwne, ale nagle się zrespiły, co też jest bardzo dziwne i niepokojące. 5 niepokojących faktów o Wojanowicach. XD. Tytuł na nowy odcinek. Także tutaj zbieramy sobie drewno. Ile jeszcze do końca odcinka zostało? Tak szybko 5 minut minęło? Dobra, to chyba widzowie, to by było na tyle. I widzimy, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczka. Widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Jeszcze raz to powtórzę. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczka, żeby żaden content was nie ominął. Trzymajcie się i do następnego.